Silnik Porsche 911 Turbo ożył w warsztacie samochodowym Wojciechowscy i Synowie, a Weronika Sawicka ze szczyptą niezwykłego dla niej alarmu uświadomiła sobie, że właśnie straciła kontrolę nad sytuacją. Spojrzała na mechanika. Kacper Wojciechowski bez pośpiechu, bez triumfalizmu wycierał ręce starą szmatą. Jedynie spokój kogoś, kto zna swoją wartość. Weronika wzięła głęboki oddech. Niezwykła być uwięziona przez własne słowa. To ona negocjowała kontrakty na miliony złotych. To ona dyktowała terminy, warunki dostawy, ale tam, w tym małym, ciasnym warsztacie, pachnącym olejem z zaciekami smaru na ścianach, złożyła obietnicę, której nie mogła cofnąć. Jeśli naprawisz to w mniej niż pół godziny, pójdę z tobą na randkę. Słowa te padły z drwiącym tonem, jakby ktoś stawiał niemożliwy zakład, jakby nie wierzył, że drugi w ogóle spróbuje. Ale on spróbował i wygrał. 23 minuty. Zmierzyła czas. Kacper wyłączył lampę inspekcyjną, podniósł się i podszedł do niej, opierającej się o ścianę z ramionami skrzyżowanymi, wciąż próbującej zdecydować, jak z tego wybrnąć, nie wyglądając na lekkomyślną. Gotowe, powiedział. Silnik jak nowy. Możesz jechać, ile dusza zapragnie. Wymusiła uśmiech. Dziękuję, ile jestem ci winna? Nic. Jak to nic? Już zapłaciłaś. Weronika zmarszczyła brwi. Zapłaciłaś słowem, dokończył Kacper, jego brązowe oczy utkwione w jej. Więc który dzień ci pasuje? Poczuła, jak jej twarz płonie. Chciała mu odpyskować, ale nie miała argumentu. Byli świadkowie. Dwaj praktykanci obserwowali z kąta warsztatu, próbując ukryć uśmiechy. Westchnęła. Sobota, 19. Kacper uśmiechnął się. Nie był to arogancki uśmiech. Był szczery. Świetnie, odbiorę cię z adresu, który jest w karcie samochodu. Weronika potrząsnęła głową, nie dowierzając samej sobie. Wsiadła do Porsche, uruchomiła silnik, który rzeczywiście mruczał perfekcyjnie i odjechała, nie oglądając się za siebie. Ale w lusterku wstecznym zobaczyła Kacpra stojącego w drzwiach warsztatu, wciąż uśmiechającego się. I po raz pierwszy od lat Weronika Sawicka nie wiedziała, czy jest zirytowana, czy ciekawa. Sobota nadeszła zbyt szybko. Weronika zmieniała ubranie 3 razy. Zirytowała się na siebie z tego powodu. Nigdy nie przejmowała się ubraniem. Od tego miała stylistkę. Ale tego wieczoru, sama w garderobie swojego apartamentu w Żoliborzu, uświadomiła sobie, że nie wie, jak ubrać się na randkę z mechanikiem. Wybrała skromną sukienkę, płaskie sandały, rozpuszczone włosy. Kiedy zadzwonił dzwonek, otworzyła drzwi, spodziewając się zakłopotania. Znalazła Kacpra w ciemnych dżinsach, białej lnianej koszuli i granatowej marynarce, która wyglądała, jakby była szyta na miarę. Pachniał czymś świeżym, cytrusowym. Nic nachalnego. Wyglądasz pięknie, powiedział on po prostu. Mrugnęła. Dziękuję, ty też wyglądasz dobrze. Kacper uśmiechnął się lekko. Idziemy?
W windzie Weronika zapytała, dokąd pójdą. Do Praskiego Zakątka. Jest mała, ale jedzenie jest tam wyśmienite. Ona jej nie znała. Oczywiście, że nie znała. Miejsce to znajdowało się na Pradze Północ, 20 minut drogi samochodem, w kwartale starych kamienic o kolorowych fasadach, które Weronika widywała jedynie na postach influencerów uprawiających turystykę realności. Kawiarnia była przytulna, z drewnianymi stołami, obrusami w kratę i starszą panią w kuchni, która powitała Kacpra uściskiem. Kacper, synku, ileż czasu. Pani Krystyno, to jest Weronika. Starsza pani zmierzyła Weronikę wzrokiem od stóp do głów bez ogródek. Piękna dziewczyna, uprzejma też? Weronika przełknęła ślinę. Mam nadzieję. Pani Krystyna wydobyła z siebie chrapliwy śmiech. Siadajcie, zrobię swój specjalny sos. Usiedli przy oknie. Ulica na zewnątrz była gwarnie. Dzieci grały w piłkę, sąsiedzi rozmawiali na chodnikach. Weronika poczuła się nieswojo. Kacper to zauważył. Dziwnie się czujesz, prawda? Zawahała się. Trochę. Dziwnie też dla mnie, powiedział, opierając się na krześle. Nigdy nie spotykałem się z kimś, kto jeździ Porsche. Roześmiała się. To był szczery, niespodziewany śmiech. Racja. Jedzenie dotarło. Gołąbki z sosem grzybowym, ziemniaki z koperkiem, mizeria. Ale smak. Smak był jak wspomnienie, jak dom, jak dawne czasy. Weronika jadła powoli, zaskoczona własną przyjemnością. Smakowało ci zakławy, zauważył Kacper. Smakowało, przyznała. Bardzo. Rozmawiali. On opowiedział o warsztacie, o ojcu, który założył go pożyczonymi narzędziami, o decyzji porzucenia kariery inżyniera, by przejąć biznes. Weronika słuchała go zafascynowana. A ty? Zapytał Kacper. Co cię skłoniło do pracy w kosmetykach? Wzięła głęboki oddech. Ambicja, pieniądze, kontrola. Tylko to? Zawahała się. Może też strach. Strach, że nie jestem wystarczająca. To był pierwszy raz od lat, kiedy Weronika powiedziała to na głos. W kolejnych tygodniach Kacper nie naciskał. Nie dzwonił każdego dnia, nie pojawiał się niespodziewanie. Zachował pełen szacunku dystans, ale był obecny. Wiadomość tu, zaproszenie tam, a Weronika stopniowo opuszczała gardę. Wróciła do warsztatu. Wymyśliła szum w silniku, którego nie było. Kacper to zauważył, ale nic nie powiedział. Po prostu uśmiechnął się i zaprosił ją na lokalny targ w następną sobotę. Weronika przyjęła zaproszenie. Było to dziwne doświadczenie. Spacerowanie między straganami z owocami, słuchanie sprzedawców wykrzykujących ceny, czucie zapachu świeżej ryby i ciepłego chleba. Kacper kupował z wprawą, pozdrawiał wszystkich po imieniu. Panie Antoni, jak tam wnuki? Pani Rito, czy wyzdrowiała pani z grypy? Weronika obserwowała, cicho. W tym świecie Kacper był kimś, nie z powodu pieniędzy, ale z powodu swojej obecności. Później zabrał ją do antykwariatu. Weronika nigdy nie weszła do takiego miejsca. Ściśnięte półki, zapach starego papieru, zorganizowany nieład, wszystko to było nowe. Kacper wybrał tomik poezji i podarował jej go. Dla ciebie. Weronika spojrzała na zniszczoną okładkę.
Dlaczego? Bo potrzebujesz czegoś, co nie ma ceny. Poczuła gulę w gardle. Tego wieczoru, sama w domu, przeczytała całą książkę. I płakała. Nie wiedziała dokładnie dlaczego. Może dlatego, że po raz pierwszy od bardzo dawna ktoś dał jej coś, czego nie można było kupić. Miesiące mijały. Weronika i Kacper zbudowali swoją nieprawdopodobną rutynę. Ona nadal zarządzała firmą, podróżowała, negocjowała, ale zawsze wracała. Zawsze znajdowała czas na kawę u pani Krystyny, na spacery po parku, na niespieszne rozmowy, aż w końcu nadeszło zaproszenie. Gala premierowa nowej linii kosmetyków firmy, wydarzenie galowe, inwestorzy, prasa, wysokie sfery. Weronika po raz pierwszy chciała zabrać Kacpra. Zawahał się. Nie jestem z tego świata, Weronika. Wiem, dlatego chcę, żebyś poszedł. W dniu wydarzenia Kacper zjawił się w garniturze. Nie był nowy, ale dobrze leżał. Należał do jego dziadka, emerytowanego krawca. Był zdenerwowany. Weronika ścisnęła jego dłoń. Nie musisz nikogo imponować. Ani ty, ty zaimponowałeś mi już dawno temu. Weszli razem. Głowy się odwróciły. Zaczęły się szepty. Weronika zachowała postawę. Kacper obok niej nie próbował być kimś, kim nie był. Rozmawiał swobodnie, odpowiadał na pytania z szczerością. Kiedy ktoś zapytał, co robi, powiedział: jestem mechanikiem. Nastąpiła niezręczna cisza. Potem inwestor zaryzykował: a i lubi pan to? Kacper uśmiechnął się. Bardzo. Lubię naprawiać to, co jest zepsute. Lubię używać rąk. Lubię widzieć rezultaty tego samego dnia. Odpowiedź rozbroiła wielu. Pod koniec wieczoru, gdy wracali samochodem, Weronika spojrzała na Kacpra. Byłeś idealny, zaśmiał się. Byłem sobą. Właśnie. Ale spokój trwał krótko. W następny poniedziałek prasa zamieściła zdjęcia pary. Nagłówki były różne, od ciekawskich po okrutne. Milionerka spotyka się z mechanikiem ze zwykłej dzielnicy. Weronika Sawicka i nieprawdopodobny romans. Miłość czy oportunizm? Weronika czytała to wszystko z zaciśniętą szczęką. Była przyzwyczajona do ekspozycji, ale nigdy do tego rodzaju. Zawsze kontrolowała swój wizerunek. Teraz czuła, jak jej wymyka. Zadzwonił telefon. To był Marek Jasiński, jej wspólnik. Weronika, musimy porozmawiać. Wiedziała, co nadchodzi. Spotkanie było napięte. Marek przedstawił liczby. Inwestorzy byli zaniepokojeni. Ryszard Kowalski, jeden z największych, zagroził już wycofaniem wkładów. To wpływa na wizerunek firmy, powiedział Marek, a wizerunek wpływa na sprzedaż. Weronika skrzyżowała ramiona. Moje życie osobiste to nie problem firmy. Jest, kiedy jesteś twarzą marki. Zapadła ciężka cisza. Marek westchnął. Nie proszę cię, żebyś z nim zerwała, tylko bądź dyskretna. Weronika nie odpowiedziała. Później w domu zadzwoniła do Kacpra. Musimy porozmawiać. Przyszedł do niej. Weronika pokazała mu nagłówki, wyjaśniła presję. Kacper słuchał w milczeniu z zaciśniętą twarzą.
Chcesz ze mną zerwać? Zapytał prosto z mostu. Weronika zawahała się. Nie, ale nie wiem, czy dam radę dalej się z tym mierzyć. Kacper wstał. Weroniko, nie poproszę cię o wybór między mną a twoją firmą, ale musisz wiedzieć, nie jestem ciężarem. Nie jestem powodem do wstydu, a jeśli tak uważasz, to może faktycznie nie powinniśmy być razem. Wyszedł. Weronika została sama, drżąc. Tamtej nocy nie zmrużyła oka. Myślała o życiu, które zbudowała, o latach pracy, poświęcenia, samotności. Myślała o Kacprze, o lekkości, którą wniósł, o tym, jak sprawiał, że czuła się widziana, a nie oceniana. Następnego ranka podjęła decyzję. Zadzwoniła do Marka. Zorganizuj konferencję prasową. Weroniko, co zamierzasz zrobić? To, co powinnam była zrobić od początku. Konferencję prasową zaplanowano na późne popołudnie. Weronika weszła do sali wypełnionej dziennikarzami, fotografami, gapiostwem. Nie było przygotowanych żadnych komunikatów prasowych, tylko ona i mikrofon. Dzień dobry. Wiem, że moje życie prywatne stało się wiadomością. Więc wyjaśnię. Tak, jestem w związku z Kacprem Wojciechowskim. Jest mechanikiem, mieszka na Pradze Północ, pochodzi ze skromnej rodziny. I kocham go. Zapanowała osłupiała cisza. Kacper nie jest oportunistą. Ma własny dom, ułożoną rodzinę, wyższe wykształcenie. Pracuje rękoma, bo to wybrał, a nie dlatego, że musiał. I ten wybór świadczy o jego charakterze, nie o słabości. Zrobiła pauzę. Jeśli to przeszkadza inwestorom czy klientom, jest mi przykro, ale nie będę ukrywać tego, kogo kocham, dla liczb w arkuszach kalkulacyjnych. Dziękuję. Wyszła, nie odpowiadając na pytania. Wideo stało się wiralem w ciągu kilku godzin. Reakcje były mieszane. Część publiczności oklaskiwała odwagę, inna część krytykowała lekkomyślność. Inwestorzy podzielili się. Ryszard Kowalski wycofał swoje wsparcie, inni zostali. W ciągu tygodnia firma straciła 3 miliony złotych. Marek był wściekły. Właśnie wysadziłaś w powietrze wszystko, co zbudowaliśmy. Weronika po raz pierwszy nie dała się poruszyć. Nie, wybrałam prawdziwe życie. Po drugiej stronie Kacper również stawiał czoła zawirowaniom. Bogaci klienci zaczęli odwoływać usługi. Krążyły insynuacje, że jest oportunistą. Przyjaciele odsunęli się. Warsztat stracił dochody. Tadeusz, ojciec, zawołał syna na rozmowę. Kacper, to kosztuje cię drogo. Kacper westchnął. Wiem, tato. Jesteś pewien, co robisz? Kacper spojrzał na ojca. Tak, po raz pierwszy w życiu jestem pewien. Tadeusz skinął głową powoli. Więc idź za tym, ale idź wiedząc, że cena jest wysoka. Kacper objął ojca. Weronika i Kacper spotkali się tamtej nocy, w jej mieszkaniu. Wpadliśmy w kłopoty, powiedziała Weronika, próbując się zaśmiać. Tak, wpadliśmy, zgodził się Kacper. Zapadła cisza. Nie zrezygnuję z ciebie, powiedziała Weronika. Ja z ciebie też nie. Ale oboje wiedzieli, bitwa dopiero się zaczynała. W następnych tygodniach Weronika niestrudzenie pracowała, by ustabilizować firmę. Szukała nowych inwestorów, renegocjowała kontrakty, redefiniowała markę. Było to wyczerpujące, ale nie ustąpiła.
Kacper z kolei z wytrwałością stawiał czoła spadkowi dochodów. Zredukował koszty, skupił się na lojalnych klientach, zainwestował w lokalny marketing. Powoli wszystko zaczęło się układać. Pewnego dnia Kacper pojawił się w biurze Weroniki z propozycją. A gdybyśmy zrobili coś razem? Uniosła brwi. To znaczy, przekształćmy warsztat w prawdziwe centrum motoryzacyjne. Nowoczesne, wydajne, z twoją wizją biznesową i moją techniczną. Weronika mrugnęła. Mówisz o spółce? Tak, 50 na 50. Wspólne ryzyko, zamyśliła się. Zgodziłabym się, ale skąd weźmiesz swoją część? Mam odziedziczoną działkę. Sprzedam ją. Weronika poczuła ścisk w piersi. Kacper, nie musisz tego robić. Muszę, bo jeśli mamy coś budować, to na równych zasadach. Ujęła jego dłoń. Więc zróbmy to. 3 miesiące później Sawicka N. Wojciechowski Centrum Motoryzacyjne Doskonałości otworzyło swoje drzwi. To był skromny początek, ale rozwijało się. Szybko. Weronika zajmowała się zarządzaniem, brandingiem, strategią. Kacper kierował techniczną stroną, zespołem, jakością. Działało. Po roku byli już dochodowi. Po 2 latach planowali już ekspansję, a ich związek również rozkwitał. 2 lata po pierwszym spotkaniu w warsztacie Kacper zabrał Weronikę z powrotem do kawiarni Praski Zakątek. Pani Krystyna przyjęła ich z figlarnym uśmiechem. Wy nadal razem? Co za cud. Weronika zaśmiała się. Nie cud, upartość. Po kolacji Kacper poprosił, by poszli na spacer do pobliskiego parku. Weronika nieufna zgodziła się. Zatrzymali się pod dużym drzewem, oświetlonym lampkami LED, które ktoś zawiesił na gałęziach. Kacper wziął głęboki oddech. Weroniko, kiedy cię poznałem, myślałem, że jesteś tylko kolejną zarozumiałą pannicą, ale udowodniłaś mi, że się myliłem. Jesteś odważna, szczera i silniejsza niż ktokolwiek, kogo znam. Weronika poczuła pieczenie w oczach. Nie jestem idealna, Kacper. Nikt nie jest, ale ty jesteś dla mnie idealna. Uklęknął. Weronika zakryła usta dłonią. Weroniko Sawicka, czy wyjdziesz za mnie? Nawet się nie zastanawiała. Tak, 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 wsunął prosty, srebrny pierścionek na jej palec. To nie diament, powiedział zawstydzony. Jest idealny, odpowiedziała, płacząc. Ślub zaplanowano na 6 miesięcy później. Nie miała to być wystawna impreza. Miało to być coś intymnego, prawdziwego. Ale zanim to nastąpiło, Weronika musiała stawić czoła rodzinie. Alicja Sawicka, jej matka, zwołała obiad. Przybyły ciotki, kuzynki, siostry, wszystkie z własnymi opiniami. Weroniko, jesteś tego pewna? Zapytała ciocia Anna. Absolutnie, ale on jest mechanikiem, wiem. I co z tego? A stąd, że jesteś Sawicka. Masz obowiązki. Weronika wyprostowała się. Moje obowiązki są wobec mojego życia i ja wybrałam życie z nim. Alicja, która do tej pory milczała, westchnęła.
Weroniko, ja tylko nie chcę, żebyś żałowała. Mamo, po raz pierwszy w życiu nie boję się żałować, bo wiem, że wybrałam właściwie. Alicja spojrzała na córkę i po raz pierwszy zobaczyła w niej determinację, która nie wynikała z uporu, lecz z pewności. Więc masz moje błogosławieństwo. Weronika poczuła, jak ciężar spada jej z ramion. Z drugiej strony rodzina Kacpra przyjęła ich z otwartymi ramionami. Elżbieta, matka, płakała ze szczęścia. Tadeusz objął synową mocno. Jesteś teraz rodziną, powiedział. Weronika, która całe życie szukała przynależności w osiągnięciach, w końcu znalazła ją tutaj, w prostym domu, w mocnym uścisku, w talerzu jedzenia zrobionego z miłością. Ślub odbył się w ogrodzie domu Kacpra, pod drzewem posadzonym przez dziadka. Weronika miała na sobie prostą, białą sukienkę bez błysku. Kacper miał na sobie garnitur po dziadku, starannie dopasowany przez Elżbietę. Nie było celebrytów, tylko prawdziwa rodzina i przyjaciele. Przysięgi napisali sami. Kacper przemówił pierwszy. Weroniko, wkroczyłaś w moje życie jak huragan, ale był to rodzaj burzy, która oczyszcza powietrze i sprawia, że wszystko staje się jaśniejsze. Obiecuję kochać cię w każdej sytuacji, z pieniędzmi czy bez, przy aplauzie czy krytyce, bo to, co w tobie kocham, jest bezcenne. Weronika wzięła głęboki oddech, zanim zaczęła mówić. Kacprze, nauczyłeś mnie, że wartość nie mierzy się w cyfrach, że godność nie zależy od nazwiska i że prawdziwa miłość nie potrzebuje sceny. Obiecuję cię szanować, wspierać i budować z tobą życie, w którym będziemy dla siebie nawzajem wystarczający. Wymienili obrączki. Proste. Z białego złota. Kiedy celebrant powiedział: możesz pocałować pannę młodą, Kacper przyciągnął Weronikę do siebie i ją pocałował. Długo, głęboko, prawdziwie. Rozległy się oklaski. Pani Krystyna ze łzami w oczach podała tort, który sama upiekła. Przyjęcie było ożywione, z muzyką na żywo, tańcem, śmiechem. Alicja, matka Weroniki, odciągnęła Kacpra na bok. Oceniłam cię, powiedziała bez ogródek. Oceniłam źle i przepraszam. Kacper zaskoczony potrząsnął głową. Nie musisz przepraszać, rozumiem, ja też bym oceniał. Nie, ty byś nie oceniał, bo jesteś lepszy ode mnie. Alicja wyciągnęła rękę. Kacper uścisnął. Dbaj o moją córkę. Zawsze. Noc minęła. Weronika i Kacper tańczyli, aż bolały ich stopy. Kiedy w końcu zostali sami, już nad ranem, siedząc na stopniach werandy, Kacper spojrzał na swoją żonę. Udało nam się. Weronika uśmiechnęła się. Zawsze nam się udaje. Siedzieli tam w ciszy, słuchając odgłosów nocy. I po raz pierwszy od bardzo dawna Weronika poczuła spokój. 6 miesięcy po ślubie Weronika odkryła, że jest w ciąży. Powiedziała o tym Kacprowi w niedzielne popołudnie w domu. Zamarł. Poważnie? Poważnie.
Kacper wziął ją na ręce, zawirował, krzyknął z radości. Weronika zaśmiała się ze łzami w oczach. Wiadomość rozeszła się szybko. Obie rodziny świętowały. Elżbieta zaczęła dziergać kocyki. Tadeusz wyremontował pokój w ich domu. Alicja wzruszona poprosiła, by towarzyszyć Weronice na wizytach kontrolnych. Ciąża przebiegała spokojnie. Weronika nadal pracowała, ale w łagodniejszym tempie. Kacper nie odstępował jej na krok. Kiedy w końcu nadszedł dzień porodu, był bardziej zdenerwowany niż ona. Zaraz zemdleję, powiedział Kacper, trzymając ją za rękę na sali porodowej. Nie zemdlejesz mnie, odpowiedziała Weronika, śmiejąc się między skurczami. I nie zemdlał. Kiedy dziecko się urodziło, Kacper płakał. To dziewczynka, ogłosił lekarz. Weronika trzymała córkę, maleńką, idealną. Witaj, Hanno, wyszeptała. Hanno Elżbieto. Imię to było hołdem dla Elżbiety, która przyjęła ich z bezwarunkową miłością, oraz dla pani Krystyny, która była świadkiem początku wszystkiego. Kacper pocałował córkę w czoło, potem Weronikę. Dziękuję, powiedział ze ściśniętym gardłem. Za co? Za to, że dałaś mi prawdziwą rodzinę. Weronika uśmiechnęła się, wyczerpana i szczęśliwa. Hanna szybko rosła. Była ciekawa świata, gadatliwa, bystra, uwielbiała warsztat ojca. Lubiła pomagać, trzymając narzędzia. Kochała też biuro matki, gdzie bazgrała po ważnych papierach i udawała, że odbywa spotkania. Weronika i Kacper wychowywali córkę z równowagą, między luksusem a prostotą, między ambicją a zadowoleniem. Uczyli ją, że praca uszlachetnia, że szacunku się nie kupuje, że miłość to codzienna budowa. Pewnego dnia Hanna, mająca 5 lat, zapytała: Mamo, czy my jesteśmy bogaci? Weronika pomyślała. Zależy, co nazywasz bogactwem. Pieniądze. Więc tak, mamy pieniądze. Ale to, co naprawdę czyni nas bogatymi, to miłość, zdrowie i uczciwość. Hanna zmarszczyła czoło, przetwarzając to. Rozumiem, czyli jesteśmy bardzo bogaci. Weronika zaśmiała się i objęła córkę. Z biegiem lat Weronika i Kacper umocnili nie tylko swoje małżeństwo, ale także swoje dziedzictwo. Ich przedsiębiorstwo motoryzacyjne rozrosło się. Otworzyli 3 nowe placówki w sąsiednich miastach. Zatrudnili dziesiątki osób. Ale ważniejsze niż wzrost finansowy był stworzony przez nich projekt społeczny – Instytut Szkoleniowy imienia Tadeusza Wojciechowskiego. Pomysł był prosty, ale potężny. Oferowanie bezpłatnych szkoleń technicznych dla młodzieży z rodzin o niskich dochodach w dziedzinach mechaniki, stolarstwa, elektryki i innych zawodów rzemieślniczych. Oprócz szkoleń instytut oferował kapitał początkowy i mentoring, aby młodzi ludzie mogli otwierać własne firmy. Tadeusz ze łzami w oczach uczestniczył w inauguracji. Uczciliście moje imię w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałem. Instytut wyszkolił setki młodych ludzi. Wielu otworzyło warsztaty, stolarnie, małe przedsiębiorstwa. Zaczęły krążyć historie o transformacjach. Weronika i Kacper byli poszukiwani do wywiadów, prelekcji, wydarzeń, ale zawsze odmawiali nadmiernego blasku fleszy.
Nie chcemy być przykładem, mówił Kacper. Chcemy po prostu coś zmienić. Pewnego popołudnia, siedząc na tarasie ich domu, obserwując Hannę, jak bawi się w ogrodzie, Weronika spojrzała na Kacpra. Żałujesz czegoś? Kacper zamyślił się. Niczego. Nawet tego, że porzuciłeś karierę inżyniera? Nie, to nie byłem ja. To jest to. Weronika uśmiechnęła się. Ja też nie żałuję. Nawet tego, że straciłaś inwestorów, pieniądze, status? Nie, bo zyskałam ciebie. Zyskałam życie. Kacper uścisnął jej dłoń. Zawsze wiedzieliśmy, że będzie trudno. I było, ale było warto. Zamilkli, obserwując córkę. Wiesz, co jest zabawne? Powiedziała Weronika. Co? Wszystko zaczęło się od głupiej obietnicy, którą złożyłam w złości. Kacper roześmiał się. Najgorsza obietnica, jaką mogłaś złożyć. Albo najlepsza. Zgodził się. Najlepsza. Hanna podbiegła do nich zadyszana. Tato, mamo, patrzcie, co znalazłam. Był to stary, zardzewiały klucz zakopany w ogrodzie. To skarb, powiedziała podekscytowana. Weronika i Kacper wymienili spojrzenia. Tak, to prawda, powiedział Kacper. Największy ze wszystkich. Wiele lat później, kiedy Hanna była już nastolatką, zapytała rodziców, jak się poznali. Weronika i Kacper byli w kuchni, przygotowując kolację. Spojrzeli na Oszemazotal, siebie uśmiechając się. To długa historia, zaczęła Weronika. Mam czas, nalegała Hanna. Kacper wytarł ręce i usiadł przy stole. Zaczęło się od silnika samochodu. I głupiej obietnicy, dodała Weronika. Obietnica nie jest głupia, mamo. Masz rację, nie jest. Opowiedzieli wszystko. Warsztat, kawiarnia, gala, prasa, straty, zwycięstwa. Hanna słuchała zafascynowana. I nigdy nie myśleliście, żeby zrezygnować? Weronika zawahała się. Myśleliśmy, ale rezygnacja była bardziej przerażająca niż kontynuowanie. Dlaczego? Bo rezygnacja oznaczała rezygnację z czegoś prawdziwego, a my przez całe życie żyliśmy w fałszu. Kacper skinął głową. Strach przed utratą siebie nawzajem był większy niż jakikolwiek inny strach. Hanna uśmiechnęła się. Jesteście tacy ckliwi, roześmiali się. Tak, jesteśmy, przyznał Kacper. I z dumą. Tego wieczoru, kiedy Hanna już spała, Weronika i Kacper poszli na taras. To była ich tradycja. W każdą rocznicę związku wchodzili tam, sami i wspominali. Ile to już lat? Zapytał Kacper. 15 od czasu warsztatu. 15 lat. Wydaje się, jakby to było wczoraj. A jednocześnie jak całe życie. Zamilkli, patrząc na gwiazdy. Myślisz, że podjęliśmy właściwą decyzję? Zapytała Weronika. Zawsze. Nawet ze wszystkim, co straciliśmy? Kacper odwrócił się do niej. Weroniko, nic nie straciliśmy. Wymieniliśmy. Wymieniliśmy pozory na prawdę, aprobatę na autentyczność i zrobiłbym to jeszcze raz, 1000 razy. Oczy Weroniki zaszły łzami. Ja też. Pocałowali się powoli ze spokojem tych, którzy mają czas. Potem Kacper ujął jej twarz w dłonie.
Dziękuję, że dotrzymałaś tamtej głupiej obietnicy. Weronika zaśmiała się przez łzy. Dziękuję, że naprawiłeś mój samochód. To nie samochód naprawiłem, to ciebie. I ty naprawiłeś mnie. Objęli się w milczeniu pod rozgwieżdżonym niebem. I tam, na tym tarasie, po latach walki, rozwoju i miłości, Weronika i Kacper zrozumieli. Nie zbudowali tylko związku. Zbudowali dom, cel, życie, które było warte każdej sekundy bólu, każdej łzy, każdego ryzyka. Bo w końcu nie liczyło się, skąd pochodzą. Liczyło się, dokąd zmierzają. Razem, zawsze razem. A to owszem było bezcenne.